Witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na Szeptach Tarota i dziś zapraszam Was na czerwcowe wydanie naszego punktu zwrotnego. Moi drodzy, dochodzimy do połowy miesiąca, a to wyjątkowy moment, kiedy możemy spojrzeć zarówno na to, co już za nami, no jak i na to, co przed nami. Jak klepsydra, w której piasek przesypuje się z jednej strony, z górnej części do dolnej, tak energia czerwca właśnie przechodzi teraz przez swój punkt zwrotny. W dzisiejszym rozkładzie zobaczymy, co sprawdziło się w tej pierwszej połowie czerwca dla Was, z jakimi wyzwaniami mierzycie się właśnie teraz, jakie ukryte możliwości czekają tutaj na Was. No i oczywiście, co będzie punktem zwrotnym, kluczowym, co może zmienić tutaj dynamikę tego miesiąca, jakie nowe energie wchodzą do Waszego życia, jaka ścieżka będzie najkorzystniejsza na te najbliższe nadchodzące tygodnie. No i oczywiście, jaki potencjalny rezultat możecie osiągnąć, podążając tą drogą. Moi drodzy, niezależnie od tego, czy początek czerwca był łaskawy dla Was, czy wymagający, mam nadzieję, że ten rozkład pomoże ukształtować Wam świadomie drugą część czerwca. Także zaczynajmy. W pierwszych dniach czerwca niektóre koziorożce mogły tutaj poczuć, że coś zaczęło się w Was klarować. Trójka buław to jest energia wizji, kochani. To jest taki moment, w którym patrzymy w przyszłość i, i widzimy tutaj no, nowy kierunek, gdzie chcemy iść. To nie są jeszcze tutaj konkretne działania, konkretne plany, ale taka nasza wewnętrzna pewność, że coś Was woła tutaj, coś tutaj jest, czegoś chcecie więcej. Także jeżeli w ostatnich dniach poczuliście jakąś taką no, intuicję, taki wewnętrzny głos, aby iść naprzód, aby ruszyć naprzód, no to ta karta potwierdza, tak, że ten kierunek no, jest, jest właściwy. Coś tutaj się, coś tutaj się rodzi w Was i, no i tak wszechświat, wszechświat to potwierdza. Z czym się zmagacie? No as buław, czyli w Waszym serduszku tutaj właśnie zaczyna się tlić coś, jakaś taka nowa iskra. Dla niektórych to jest takie po prostu pragnienie, pragnienie zmiany, potrzeba tutaj ruszenia do przodu, odczuwalna taka no, energia początku, tak? Chcecie iść dalej. Ale as buław to także wewnętrzne zmagania, tak? Jak podtrzymać ten ogień, Kiedy w oku tutaj no, są jakieś obawy. Karta, to może być karta niepewności, tak? Która przechodzi tutaj przez jakieś takie przebudzenie nasze, przez, przez pasję. No, czujemy tutaj taką ekscytację, ale no, są też obawy, tak? No bo jak to wszystko dalej będzie? Czy to na pewno właśnie właściwy moment? Czy wystarczy tylko siła? Czy wystarczy tylko pasja? Wyzwanie polega na tym, by nie pozwolić tej iskrze, kochani, zgasnąć, tak? Żebyście nie zrezygnowali tutaj z czegoś, zanim po prostu rozwiniecie skrzydła. Ukryta szansa, trójka monet, piękna, piękna energia, szczególnie w tej sytuacji, bo ona mówi Wam, że szansę właśnie macie tam, gdzie pojawia się współpraca. Trójka monet mówi tutaj, że no, nie musicie wszystkiego robić sami i może tutaj pojawić się właśnie jakaś taka szansa na współpracę. Może w oku Was tutaj jest ktoś, kto podobnie myśli, albo macie, albo znajdzie się jakiś taki no, mentor, ktoś, kto Was tutaj będzie, no nie wiem, w stanie poprowadzić, doradzić, albo po prostu właśnie z Wami, kochani, współpracować. Ukryta okazja polega na tym, żeby zaufać temu, kochani, i połączyć tutaj siły, połączyć Wasze siły, Wasze umiejętności, bo to może właśnie przynieść, no, może przynieść znacznie więcej efektów niż na przykład działanie w pojedynkę, tak? To może być ktoś, kto ma wspólną wizję, która się tutaj może właśnie klaruje w Was. Punktem zwrotnym jest rycerz monet. Czerwiec nie przyjdzie, ten, ten punkt zwrotny tutaj nie przyjdzie jakoś tak spektakularnie, tak, nagle, to tylko raczej powoli. To jest takie, to jest taka karta naszych codziennych wyborów, naszej wytrwałości, no i przede wszystkim takiej pracy krok po kroczku. Rycerz monet to symbol cierpliwości i konsekwencji. Może nadejdzie taka chwila, w której no, przestaniecie na przykład czekać na jakieś takie znaki z nieba i po prostu no, zaczniecie wreszcie konsekwentnie działać tutaj w tym nowym kierunku. To taki moment, który właśnie może zmienić wszystko, tak? Kiedy właśnie zdecydujecie się ruszyć tutaj do przodu. Nie w chaosie, ale w takim no, rytmie spokojnym raczej, ale bardzo konsekwentnym. On też mówi tutaj właśnie o potrzebie no, posiadania planu, zaplanowania sobie tutaj wszystkiego. Kochani, co, Co Was tutaj będzie, co wchodzi do Waszego życia? No karta maga, czyli to jest ta moc, moc twórcza, wasza osobista, taka energia bardzo konkretna. Mag pojawia się właśnie wtedy, kiedy dusza mówi, że już macie wszystko, czego potrzebujecie. I teraz po prostu no, przychodzi czas, żeby tutaj coś zrobić. Może niektóre, niektóre koziorożce poczują taki przypływ wiary w siebie, właśnie chęć tutaj do rozpoczęcia czegoś nowego. To może on tutaj potwierdza ten nowy pomysł, tą nową pasję. Coś tutaj dla niektórych z Was po prostu nagle zacznie nabierać więcej sensu. To jest, moi drodzy, energia działania. Nie na oślep na pewno, ale takiego świadomego. I ten rycerz tutaj to potwierdza, tak, żebyście tutaj przemyśleli wszystko, ale macie, macie wszystko, co potrzebujecie. No i oczywiście w tej karcie bardzo ważne jest, żeby to nie skończyło się tylko, żeby nie, nie zadusić tej iskry, kochani, nie zadusić tej iskry, całej tej mocy mm, kreacji tutaj, no trzeba zrobić właśnie ten, ten pierwszy krok. Co Was będzie wspierać? No, najbardziej wspierająca będzie tutaj droga, kochani, która doprowadzi. Tutaj niektóre koziorożce będą musiały coś pozamykać, podomykać, bo karta świata mówi o domknięciu, o zakończeniu. Mówi, że coś tutaj się kończy, coś tutaj dojrzało, jakiś projekt, może dla, dla niektórych może to być właśnie zakończenie pracy, oczywiście może być też i strata jakiejś relacji, ale to też może być sposób waszego myślenia, jakiś taki etap życia, ważny etap życia, no, który być może trwał za długo i właśnie no, przyszedł czas, żeby to domknąć. Dopiero, kiedy, dopiero wtedy, kiedy tutaj pozwolicie sobie, tak, na domknięcie tego cyklu, pojawi się właśnie ta nowa przestrzeń. To jest takie przejście no, na wyższy poziom. Przejście z miejsca, gdzie być może właśnie tylko myśleliście tutaj, jest to, jest to takie wewnętrzne rozpoznanie, ale właśnie do działania, właśnie do działania takiego konkretnego. Potencjalny rezultat, no piątka mieczy, czyli no ta droga zależy od tego tutaj, jak wy sobie poradzicie z waszym wewnętrznym sabotażem. Piątka mieczy przypomina, że najtrudniejsze walki to są te, które toczymy sami z sobą. Może poczucie, no nie wiem, poczucie lęku, poczucie takiej chęci odwrotu tutaj. Może tutaj niektóre koziorożce, koziorożce poczują takie, taki głos zwątpienia, który będzie wam właśnie mówił, że a, to się i tak nie uda, albo no tak jak mówię, sam nie dam rady, albo jeszcze wszystkiego nie wiem, muszę się douczyć. Także ważne będzie, żebyście zaufali sobie Mimo tego, że ta droga, nowa droga nie jest prosta, ale kochani, prowadzi, prowadzi do czegoś całkiem nowego, być może właśnie do czegoś, um, co Was będzie pasjonować. Ważne tutaj jest, żebyście podeszli do tego no dojrzale, dojrzale, mądrze i pamiętajcie, nie wszystko tutaj trzeba robić szybko, raczej powolutku, kroczek po kroczku. No i otwórzcie się też na współpracę i opinie innych. Dziękuję Wam, moi drodzy, dziękuję za Waszą obecność. Mam nadzieję, że tutaj chociaż jedna myśl, jedna energia, którą poczuliście, wniesie coś dobrego, coś fajnego w tą drugą połowę czerwca. Ja pozdrawiam Was, ściskam Was bardzo gorąco. No i oczywiście zapraszam na następne czytanka. Pa, pa, kochani.